W Warszawie i całej Polsce ruszył protest rolników przeciwko umowie Unia Europejska-Mercosur. Rolnicy obawiają się napływu taniej żywności z Ameryki Południowej, co mogłoby obniżyć ceny skupu i zmniejszyć dochody gospodarstw. Do Warszawy jechało kilkaset traktorów, ale nie zostały wpuszczone do miasta. Spytaliśmy protestujących, dlaczego przyjechali tak licznie do stolicy i jakie są ich postulaty.
Żeby zaprotestować przeciwko gospodarzeniu Unii Europejskiej. Przez 20-30 lat zaczęliśmy produkować zdrowszą żywność na standardach, które są narzucone i ta sama Unia dzisiaj łamie te wszystkie rozporządzenia i zaczyna nam sprowadzać towar spoza Unii, z krajów poza Unii i z różnych krajów innych Ameryki Południowej.
W Warszawie protestowały różne środowiska przeciwne wprowadzeniu umowy.
Jesteśmy tutaj, bo chcielibyśmy zablokowania umowy Unia Europejska-Mercosur. Nasze rolnictwo jest w bardzo trudnej sytuacji, my jesteśmy tego świadomi i nie chcemy wyjścia z Unii Europejskiej, natomiast w żadnym wypadku tej umowy nie popieramy.
Mimo że polski rząd sprzeciwia się umowie Unii Europejskiej z krajami Mercosur, protestujący uważają, że nie zostało zrobione wystarczająco wiele, aby ochronić polskie rolnictwo.
Szkoda, że dopiero teraz rząd zajął tak wyraźne stanowisko. Wcześniej nie do końca jakby spełnili swój obowiązek w tym temacie, w mojej opinii. Powinni zdecydowanie wcześniej wyrazić sprzeciw, powinni dużo wcześniej zasiąść do stołu. No troszkę niepoważne, gdzie mamy tak naprawdę jedno z największych zagrożeń polskiego rolnictwa od bardzo wielu lat.
Pomimo protestów w Europie, unijni ambasadorzy wyrazili w piątek zgodę na zawarcie umowy handlowej z krajami Mercosur.